Akcja nazywa się Łańcuch Światła z wykrzyknikiem i ma na celu wsparcie nauczycieli w ich walce o przyszłość polskiej edukacji. Tu chciałam parę słów na ten temat powiedzieć, bo wiem, że wśród Was są rodzice, są nauczyciele, którzy również są rodzicami i pewnie są też inne osoby, które przyszły z ciekawości. Otóż nauczyciele jako grupa społeczna walczą nie tylko o swoje płace, pamiętajcie o tym. Tak samo jak my jesteśmy rodzicami i nasze dzieci też mogą nie przystąpić do pewnych egzaminów albo mają pewne utrudnienia. Natomiast wiemy też, że to jest jedyny moment, kiedy możemy o siebie zawalczyć, ponieważ dzisiaj rząd traktuje nauczycieli bez szacunku. To nie jest kwestia tego rządu, samo traktowanie nauczycieli, bo to było przez lata, natomiast to, co widzimy teraz, jest naprawdę sytuacją taką, w której się nie możemy, nie możemy się poddać, dlatego że jesteśmy pod ścianą. Albo teraz zawalczymy, albo już nigdy nie będziemy mieli takiej szansy. Słyszę takie słowa od wielu osób. Dzisiaj usłyszałam też od właściciela sklepu, w którym robię zakupy. Powiedział, jeśli się teraz poddacie, to będzie koniec. Bo taka jest prawda. My mamy uczyć dzieci postawy obywatelskiej, walczenia o własne prawa. A jeżeli nie potrafimy walczyć o własne prawa do godziwych zarobków i do tego, żeby zmienić polską edukację, która jak wiemy na skutek deformy jest zła w tej chwili i jest tam wiele, wiele błędów, no to już niestety nie będzie niczego, jak to powiedział kiedyś pewien pan. Także teraz się gromadzimy po to przede wszystkim, żeby wspomóc nauczycieli, żeby mieli siłę do dalszej walki. Dlatego, że niestety jesteśmy w strajku trochę osamotnieni, bo jesteśmy zamknięci w szkołach. Siedzimy tam i myślimy i się martwimy. Martwimy się o naszych uczniów, martwimy się o to, co powiedzą rodzice, martwimy się o to, jak będziemy żyć dalej, bo nam za ten strajk przecież nie płacą. I to jest sytuacja bardzo trudna. Ale pamiętajcie o tym, że to jest pierwszy krok. Tylko pierwszy krok do poważnej zmiany. Sytuacja płacowa jest kiepska i to jest też sprawa godnościowa dla nauczycieli. Powinni nam więcej płacić, ale chcemy zacząć poważne zmiany w edukacji. Dlatego też ostatnio została taka inicjatywa uruchomiona, która nazywa się Narada Obywatelska o Edukacji. Toczy się w wielu miastach w Polsce. Była też w szkole naszej, już się odbyła. I to jest taka narada, na którą zapraszamy na, y, rodziców, nauczycieli i uczniów i ludzi z samorządu, żeby porozmawiali o szkole, jak powinna ona wyglądać.
Ale teraz musimy się skupić na tym, żebyśmy wytrwali. Dlatego dzisiaj będziemy układali tutaj znak wykrzyknika, który jest symbolem walki nauczycieli. Powstał on w Poznaniu z inicjatywy grupy nauczycieli i rozszerzył się na całą Polskę. Będziemy starali się taki znak tutaj ułożyć w poprzek budynku. E, tutaj zaraz poprosimy o pomoc, tylko poczekamy jeszcze chwilę na wypowiedzi innych osób. Każdy, kto chce, może się wypowiedzieć. Pamiętajcie, że spotykamy się tutaj po to, żeby wyrazić własne zdanie, ale chodzi tutaj o poparcie, tak? I każdy ma prawo je wyrazić, tylko proszę, żeby po prostu płynęły te słowa z serca. Dlatego, że dzisiaj my tego bardzo od was potrzebujemy i obiecujemy też ze swojej strony, że zrobimy wszystko, żeby pomóc rodzicom i uczniom w zmianie, bo o to nam wszystkim chodzi. Teraz zapraszam chętne osoby do wypowiedzi. Proszę, Kasiu.
Ponieważ y, ja z karteczką, bo y, jestem nauczycielem matematyki, więc mówienie może nie jest moją mocną stroną, ale dzisiaj wspólnie z kolegami i z koleżankami w słowniku języka polskiego znaleźliśmy pojęcie godność człowieka. Godność człowieka to poczucie własnej wartości i szacunek do samego siebie, co wyraża się w pragnieniu posiadania szacunku także ze strony innych. Pracuję w szkole podstawowej w Przytocznej już dwudziesty szósty rok. Jestem matką tegorocznego maturzysty, który codziennie do mnie mówi: mamo, strajkujesz? Tak, synek, strajkuję. I bardzo dobrze trzymam za ciebie kciuki. Że uczą i wychowują ich dorośli, którzy są szczęśliwi i przekonani o celowości swojej pracy. Jesteśmy świadomi tego, że mamy ogromny wpływ na rozwój młodego pokolenia. To my kształtujemy ich osobowość i światopogląd. Tworzymy ich świat wartości, w którym czołowe miejsce zajmować powinna godność, sprawiedliwość i szacunek do drugiego człowieka. Chcemy mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku, ale czy będziemy je mieli przy negatywnej opinii władzy i rządu? Pokażmy całemu światu, że zależy nam na polskiej szkole. Dziękuję.
Zapraszam Zosię teraz. Chodź, Zosiu. Chodź, chodź.
Nazywam się Zosia i chodzę do ósmej klasy w szkole podstawowej numer dwa.
Blisko, blisko, blisko buzi, patrz. Dawaj.
Dawaj, Zosia!
Brawo, Zosia!
Jesteś dzielna!
W tym roku będę szła do pierwszej klasy szkoły średniej i w tym roku będą straszne problemy w dostaniu się, w dostaniu się właśnie w moim przypadku do liceum. I na szczęście mam nadzieję, że się dostanę, ponieważ dużo osiągnęłam to i dzięki pracy moich nauczycieli, którzy bardzo dużo wkładają wysiłku w to, żebyśmy osiągali sukcesy i osiągali również jak najlepsze oceny.
No dawaj, Zośka. No to jak nie chcesz więcej, to nie mów.
Więc
Zosia się zdenerwowała troszeczkę. Czy jest, e, zapraszam pana Krzycha. Tak? Jako rodzica. Zapraszam serdecznie. Jako rodzica, tak? Proszę. Dobrze.
Ja nie mam nic wspólnego, ja nie mam nic wspólnego z, ze środowiskiem nauczycieli, ale w momencie, kiedy zobaczyłem, że strajkujecie, że walczycie o swoje prawa, o swoją godność, tak naprawdę deptaną po raz kolejny y, przez y, obecną władzę, y, jesteście kolejną grupą społeczną, która jest w ten sposób traktowana przez y, obecnie rządzących. Dlatego nie wiedziałem, jak wam pomóc. W związku z tym y, zaproponowałem każdemu z nauczycieli, który będzie miał kłopoty y, z, w związku z protestem, nieodpłatną pomoc prawną, a jednocześnie też spontanicznie zwołałem demonstrację na jutro. Ja nie wiedziałem o tym, że dzisiaj się to będzie odbywało, dlatego też chciałem Państwa zaprosić na jutro na godzinę osiemnastą trzydzieści. I jedna rzecz, ja też mam dwójkę dzieci w szkole i mi zależy na tym, żeby zajmowali się nimi, żeby, żeby moimi dziećmi zajmowały się osoby, które są godnie traktowane przez wszystkich i mają szacunek społeczeństwa. Także dziękuję za zaproszenie tutaj, dziękuję za to, że jesteście, ale też zapraszam na jutro.
Niedawno dowiedzieliśmy się, że licea w Zielonej Górze będą zamknięte dla dzieci z innych miast. Ona bardzo chciała iść do dobrego liceum, do którego może się dostać dzięki swoim nauczycielom, dzięki swojej na przykład pani od historii, która z nią wiele godzin przepracowała, żeby została laureatką z historii. A w Gorzowie, słuchajcie, może się dostać do liceum, ale w internacie jest dwadzieścia miejsc dla dzieci z pierwszych klas. Także czy czternastolatka, która podległa jakby dwóm reformom i e, rok szybciej kończy szkołę podstawową, bo nie poszła do trzeciej klasy gimnazjum, może gdzieś mieszkać, nie wiem, w jakimś wynajętym mieszkaniu, nie może, musi mieszkać w internacie. A jako polonista powiem, że ja po prostu nie chcę być twarzą tej reformy, tej, która przytłacza siódmo- i ósmoklasistów, która powoduje, że oni nie chodzą z radością do szkoły, bo materiał, który jest w podstawie programowej, naprawdę, naprawdę nie jest dla nich. Dziękuję.
Dziękujemy, Gosi. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos?
Serdecznie. Mam na imię Zosia, w tym momencie jestem w pierwszej klasie liceum. Na swojej drodze edukacji przez przedszkole i szkołę podstawową i gimnazjum spotkałam wielu wspaniałych nauczycieli, którzy nie tylko pomogli mi osiągnąć wiele sukcesów, ale też ukształtowali praktycznie to, kim jestem, jaka jestem, moje zainteresowania i to, że no, mogę tutaj dzisiaj stać i mogę przemawiać. Wszystko to jest dzięki tym wspaniałym osobom. Nieraz wiele nauczycieli zostawało ze mną po godzinach, pracowało ze mną, nawet przyjeżdżało ze mną przecież nieraz do domu, żebym mogła wszystko to osiągnąć i jestem naprawdę dumna, widząc te osoby tutaj dzisiaj. I chciałam powiedzieć, że bardzo wszystkich Państwa wspieram i bardzo się cieszę, że odbywa się ten strajk i mam nadzieję, że uda się Państwu wywalczyć to, co Wam się należy.
Dobry wieczór, nazywam się Jacek Łapiński. Akurat znalazłem się tutaj bardzo spontanicznie, bo jestem z Łap, tak jak nazwisko wskazuje, mieszkam na Podlasiu. Ale chciałbym powiedzieć takie trzy myśli, że tak naprawdę Polska za dwadzieścia lat będzie, czy trzydzieści będzie wyglądała tak jak dzisiejsza młodzież i edukacja tak naprawdę, czy wiedza jest największą siłą człowieka i gdy na przykład miałbym sięgnąć pamięcią do swojego dzieciństwa, to jedną z osób, która miała na mnie największy wpływ, to był właśnie na przykład nauczyciel historii i geografii. I prawda jest taka, że jeżeli oczekujemy dobrej edukacji, dobrych nauczycieli, to prawda jest taka, że jakość kosztuje, więc, więc po prostu chciałbym wam tymi słowami też dodać pewnej takiej siły i wiary w siebie. Dziękuję.
Numer dwa. Jestem komendantką hufca Z K P w Międzyrzeczu. Dobro dzieci jest dla mnie najważniejsze i nie, nie przyłączyłabym się do strajku, gdybym nie była przekonana o tym, że walczymy o dzieci, o lepszą szkołę.
Bardzo dziękujemy. Czy są jeszcze osoby, które chciałyby się wypowiedzieć? Ja tylko tak jako podsumowanie, zanim zaczniemy formować wykrzyknik, tak? To zapraszam serdecznie. Zapraszam.
Jestem nauczycielką języka polskiego w szkole podstawowej numer sześć. I powiem Państwu tak, jestem ofiarą strajku nauczycieli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. W dziewięćdziesiątym trzecim roku miałam zdawać maturę. Przyszłam na egzamin maturalny pod drzwi szkoły i okazało się, że ja tej matury nie będę zdawać, że muszę sobie na nią poczekać. Jak długo? Nie wiem. Nie wiedziałam i nikt z nas nie wiedział, ponieważ nauczyciele wtedy byli zdeterminowani tak samo jak my teraz.
Nie wiedziałam wtedy jako maturzystka, o co tak naprawdę im chodzi. Bo dopiero po maturach dowiedzieliśmy się, o co tak naprawdę chodziło, ale powiem wam wszystkim, że to była dla nas bardzo mądra lekcja, bardzo przydatna lekcja, bo tak naprawdę po tych dwóch tygodniach oczekiwania na egzamin maturalny okazało się, okazało się, że wcale to nie bolało, bo my do tych matur podeszliśmy. Zdaliśmy egzaminy na studia, bo wtedy te egzaminy się zdawało. Dzisiaj jak słyszę, ja rozumiem wszystkich rodziców, sama jestem rodzicem, dorosłej już w tej chwili córki, i ja rozumiem wszystkich rodziców, ja rozumiem wszystkich uczniów, którym zależy na tym, żeby zdać, podejść do wszystkich egzaminów, natomiast y, tak naprawdę na tych egzaminach świat się nie kończy. Jesteśmy w większości tutaj dorosłymi ludźmi i wiemy, że będziemy zdawać jeszcze trudniej, że, będą, że czekają ich jeszcze trudniejsze egzaminy. Że tak naprawdę ten egzamin ósmoklasisty, egzamin gimnazjalny, one są ważne, one są teraz ważne tu i teraz. Natomiast przed nimi naprawdę jeszcze wiele trudniejszych egzaminów. I to, jacy wyjdą ze szkół, z polskich szkół, tak naprawdę od nas zależy. I to od nas zależy, jak my przygotujemy ich do tych życiowych egzaminów.
Dopuśćcie nas sytuacja, jaka jest. Wylewają na nas naprawdę, no, <laughs> hektolitry pomyj, ale my się nie damy. I coraz więcej ludzi zaczyna to rozumieć. Musimy się trzymać razem, potrzebujemy wsparcia, trzymajmy się razem, walczmy, żeby to trwało jak najkrócej, bo my nie chcemy wcale strajkować. Nie chcemy. My chcemy być z naszymi dzieciakami, chcemy je uczyć, chcemy je przygotowywać do życia, ale w mądry sposób taki, który da im szansę przyszłości. To jest przód wykrzyknika i idziemy do tyłu. To jest przód wykrzyknika, ale nogami i tam tam taka kropka będzie.